Cześć! Witamy na kanale. Jeśli chcesz być na bieżąco z najważniejszymi wydarzeniami geopolitycznymi, zasubskrybuj i włącz powiadomienia. Rosja przeprowadziła nowe uderzenia i trwa intensywna wymiana ogniowa na froncie ukraińskim. NATO uspokaja sojuszników po informacji o częściowym wycofaniu sił USA z Rumunii. Polska przyspiesza inwestycje w strategiczny łącznik paliwowy do sieci NATO, by wzmocnić bezpieczeństwo logistyczne. USA i Kongres rozważają kolejne pakiety pomocy wojskowej dla Ukrainy, co wpłynie na równowagę sił w regionie. Wiadomość pierwsza. Na froncie konfliktu między Rosją a Ukrainą w ostatnich dniach odnotowano eskalację uderzeń, w tym ostrzały artyleryjskie i ataki powietrzne w różnych rejonach kraju. Raporty medialne i instytucje obserwujące konflikt informują o zwiększonej liczbie trafień infrastruktury wojskowej oraz cywilnej, co ponownie podkreśla intensywność walk po wielu miesiącach otwartego konfliktu. W odpowiedzi Ukraina zwiększa mobilizację rezerw oraz przesuwa siły, by zabezpieczyć kluczowe kierunki obrony. Rosyjskie siły, jak donoszą źródła, stosują taktykę uderzeń punktowych, próbując zniszczyć zapasy amunicji i centra logistyczne. Relacje dyplomatyczne są napięte. Kijów ponawia apel o szybsze dostawy amunicji i systemów obrony przeciwrakietowej, a liderzy zachodnich państw deklarują dalsze wsparcie, choć jednocześnie pojawiają się debaty o skali i formie pomocy. Na polu humanitarnym obserwujemy wzrost liczby przesiedleń wewnętrznych i nowych fal uchodźców szukających schronienia w miastach kontrolowanych przez rząd. Organizacje pomocowe alarmują o potrzebie pilnych dostaw leków i wsparcia medycznego dla rannych. Wersje oficjalne stron konfliktu są sprzeczne. Kreml podkreśla, że jego działania mają charakter operacji wojskowych wymierzonych w siły zbrojne przeciwnika, natomiast władze ukraińskie mówią o agresji wymierzonej także w ludność cywilną. W rezultacie rośnie międzynarodowe potępienie kierowane wobec ataków, szczególnie gdy dotykają obiekty cywilne, jak szpitale czy osiedla mieszkaniowe. Scenariusze rozwoju sytuacji pozostają otwarte. W najgorszym wariancie eskalacja może prowadzić do zwiększenia zaangażowania sprzętowego sojuszników Ukrainy, w bardziej umiarkowanym wariancie konflikt ograniczy się do lokalnych uderzeń i przeciwdziałań, co jednak nadal utrzyma presję humanitarną i logistyczną. Eksperci ostrzegają, że długa logistyka i wyczerpywanie zapasów amunicji mogą decydować o tempie działań w nadchodzących tygodniach. Wpływ gospodarczy odczuwają rynki energetyczne i rolnicze, przerywane dostawy i niepewność zwiększają ceny surowców oraz zakłócają łańcuchy dostaw w regionie. Firmy ubezpieczeniowe podwyższają składki, a inwestorzy rewizują plany w krajach sąsiadujących. Ponadto rośnie ryzyko propagandy i operacji informacyjnych wymierzonych w destabilizację społeczno-polityczną państw europejskich. Reakcje liderów. Prezydent Kijowa apeluje o dodatkowe dostawy uzbrojenia i systemów obrony powietrznej, natomiast europejscy i amerykańscy przywódcy deklarują dyplomatyczne wsparcie oraz gotowość do sankcji wobec osób i podmiotów zaangażowanych w naruszenia.
Debata publiczna skupia się na tym, jak pogodzić natychmiastowe wsparcie militarne z unikaniem dalszej konfrontacji międzynarodowej. Lokalnie samorządy ukraińskie organizują ewakuację i przygotowują miejsca tymczasowego pobytu dla rodzin dotkniętych ostrzałem. Wolontariusze oraz organizacje pozarządowe koordynują dostawy podstawowych środków pierwszej potrzeby. Systemy łączności humanitarnej starają się dotrzeć do najbardziej potrzebujących terenów, mimo zagrożeń dla konwojów. Podsumowując, konflikt pozostaje dynamiczny. Działania zbrojne, nacisk na dostawy wsparcia i konsekwencje humanitarne będą decydować o narracji międzynarodowej w najbliższym czasie. Wszelkie zmiany na froncie mogą szybko przełożyć się na polityczne decyzje w stolicach państw europejskich. Wiadomość drugie. NATO i przywódcy sojuszu starają się uspokoić partnerów po doniesieniach o częściowym wycofaniu sił USA z Rumunii, wskazując jednocześnie na trwałe zobowiązania obronne wobec wschodniej flanki. Sekretariat sojuszu i przywódcy krajów członkowskich oświadczyli, że krótkoterminowe przemieszczenia wojsk nie zmieniają fundamentów kolektywnej obrony i że rotacje będą kontynuowane w ramach skoordynowanej polityki bezpieczeństwa. Oficjele NATO podkreślili znaczenie ćwiczeń i stałej obecności rotacyjnej, która ma odstraszać ewentualne próby agresji. W Polsce i w krajach bałtyckich temat ten wywołał debatę publiczną o wiarygodności gwarancji obronnych. Politycy opozycji i eksperci pytają o mechanizmy, które zapewnią trwałe wsparcie w razie kryzysu. Rządowe kręgi z kolei przypominają o zwiększonych wydatkach na obronę i planach modernizacyjnych, które mają zmniejszyć zależność od zagranicznych kontyngentów. W Bukareszcie oficjele tłumaczą, że zmiany mają charakter techniczny i logistyczny, częściowe przemieszczenie nie oznacza trwałego zmniejszenia obecności sojuszniczej. Rumunia i NATO zapowiadają zwiększone patrole powietrzne i morskie oraz kontynuację wspólnych ćwiczeń. Dla regionu kluczowe jest utrzymanie interoperacyjności oraz szybkiego reagowania na incydenty. Komentatorzy zwracają uwagę, że retoryka Moskwy wobec ruchów NATO może zaostrzyć ton propagandowy, próbując przedstawiać każde przemieszczenie jako potknięcie sojuszu. W praktyce eksperci wojskowi oceniają, że alianse są elastyczne i przy pomocy szybkich przemieszczeń oraz zasobów zapasowych mogą reagować na kryzysy. Możliwe konsekwencje polityczne to wzrost presji na rządy europejskie, by zwiększały swoje budżety obronne i wzmacniały własne zdolności. Debata o samowystarczalności regionu zyskała nowy impuls. Kwestie infrastruktury, logistyki i magazynowania sprzętu stają się przedmiotem strategicznych decyzji. Dla Polski i innych krajów wschodniej flanki najważniejsze jest zapewnienie koordynacji z sojusznikami i transparentnej komunikacji z obywatelami. Równocześnie plany budowy i modernizacji infrastruktury wspierającej siły zbrojne są przedstawiane jako priorytet. Media relacjonują również dyskusje o możliwościach szybkiego przegrupowania wojsk w razie zagrożenia. W sferze dyplomatycznej Sojusz kontynuuje konsultacje na wysokim szczeblu, aby ustalić harmonogram rotacji i uspokoić państwa członkowskie.
Przewodniczący organów NATO zapowiadają wizyty oraz dodatkowe briefingi dla rządów, by zredukować niepewność i koordynować działania przeciw dezinformacji. Podsumowując, chociaż pewne ruchy personalne wywołały obawy, stanowisko NATO i reakcje rządów wskazują na determinację utrzymania bezpieczeństwa wschodniej flanki. Kluczowe będą dalsze komunikaty sojuszu oraz konkretne działania zwiększające stabilność sytuacji. Wiadomość trzecie. Polska ogłosiła ważną inwestycję w podłączenie własnej sieci paliwowej do centralnego systemu rurociągów sojuszniczych. To strategiczny projekt o wartości wielu miliardów złotych, mający zwiększyć zdolności logistyczne NATO w regionie i poprawić zaopatrzenie w paliwo w sytuacjach kryzysowych. Decyzja o budowie setek kilometrów nowych łączników i modernizacji istniejącej infrastruktury ma znaczenie zarówno wojskowe, jak i gospodarcze, wpływając na bezpieczeństwo energetyczne kraju. Rząd argumentuje, że po doświadczeniach z przerwami dostaw i zagrożeniami hybrydowymi konieczna jest własna zdolność szybkiego przesyłu paliwa dla sił zbrojnych oraz ochrony kluczowych rezerw. Projekt przewiduje współpracę z Narodowym Operatorem Rurociągów i częściowe finansowanie z budżetu państwa oraz wsparcie sojusznicze. Inwestycja obejmuje budowę około 300 km nowych rurociągów i modernizację magazynów paliwowych. Eksperci zwracają uwagę, że budowa takiej infrastruktury zwiększy odporność na zakłócenia. W czasie kryzysu wojskowego szybki dostęp do paliwa jest krytyczny dla operacyjności sił lądowych, powietrznych i morskich. Jednocześnie projekt ma wymiar gospodarczy. Poprawa logistyki może zmniejszyć koszty transportu i wzmocnić pozycję Polski jako regionalnego węzła paliwowego. Krytycy projektu wskazują na wysokie koszty i długi czas realizacji, podkreślając konieczność jasnych mechanizmów nadzoru i transparentności wydatków. Rząd odpowiada, że jest to jedna z najważniejszych inwestycji bezpieczeństwa narodowego w ostatnich dekadach i że harmonogram przewiduje priorytetowe wykonanie kluczowych odcinków. W sferze międzynarodowej projekt spotkał się z aprobatą części sojuszników, którzy widzą w nim wzmocnienie wspólnej logistyki i zdolności mobilizacyjnych NATO. Sojusz ogłosił także niewielkie wsparcie finansowe na etapie planowania, co ma przyspieszyć prace przygotowawcze. Dla lokalnych społeczności oznacza to inwestycje w infrastrukturę i miejsca pracy w regionach, przez które przebiegać będą nowe rurociągi. Rząd zapowiada konsultacje lokalne i programy kompensacyjne dla dotkniętych terenów, aby zmniejszyć społeczny koszt inwestycji. W kontekście bezpieczeństwa projekt wpisuje się w szerszą strategię wzmacniania wschodniej flanki i zmniejszania podatności na przerwania logistyczne. Analitycy wojskowi podkreślają, że posiadanie własnych połączeń paliwowych zmniejsza ryzyko szantażu energetycznego i zwiększa autonomię decyzyjną w krytycznych momentach. Podsumowując, decyzja o połączeniu z centralnym systemem rurociągów sojuszniczych jest postrzegana jako strategiczny ruch zwiększający odporność Polski i NATO w regionie, choć wyzwania finansowe i poprzedzenia techniczne pozostają znaczące. Wiadomość czwarte.
W Waszyngtonie trwają prace nad kolejnymi pakietami pomocy wojskowej i finansowej dla Ukrainy. Dyskusje w Kongresie i w administracji USA dotyczą wielkości wsparcia oraz warunków jego przyznania, co może zdecydować o zdolnościach obronnych Kijowa w nadchodzących miesiącach. W propozycjach znajdują się środki na amunicję, systemy obrony powietrznej oraz szkolenia, a także elementy wsparcia logistycznego. Decyzje legislacyjne w USA są przedmiotem napiętej debaty politycznej. Część przedstawicieli parlamentu opowiada się za szybkim i dużym wsparciem, argumentując jego znaczenie dla powstrzymania agresji, inni wyrażają obawy o koszty i priorytety budżetowe. Proces akceptacji środków przebiega przez komisję, gdzie ustalany jest ostateczny kształt pakietu i mechanizmy przekazywania sprzętu. Dla Ukrainy znaczenie tego wsparcia jest kluczowe. Dłuższe dostawy amunicji i systemów obrony powietrznej mogą zmienić równowagę na polu bitwy i pozwolić Kijowowi na lepsze zabezpieczenie atakowanych obszarów. Równocześnie ograniczenia polityczne mogą spowodować opóźnienia, co zwiększa presję na krajowe zasoby i zapasy sojuszników. Komentarze międzynarodowe wskazują na rosnącą rolę USA jako głównego dostawcy wsparcia wojskowego. Jednocześnie Unia Europejska i kraje europejskie dyskutują o komplementarnych mechanizmach pomocy, w tym o zwiększeniu produkcji amunicji i sprzętu w Europie. W praktyce koordynacja transatlantycka staje się kluczowym elementem planowania strategicznego. Możliwe skutki polityczne w regionie obejmują zwiększenie presji na Rosję w obszarze gospodarczym i dyplomatycznym, a także dalsze umacnianie więzi między państwami wspierającymi Ukrainę. Z drugiej strony eskalacja wsparcia wojskowego może wywołać reakcję kontrdziałania lub retorykę odwetową ze strony Moskwy. Eksperci zwracają uwagę na konieczność długofalowego planowania. Krótkoterminowe dostawy muszą iść w parze z programami szkoleniowymi, logistycznymi i naprawczymi, żeby sprzęt był użyteczny i utrzymany w warunkach walki. To także czas na zwiększanie niezależności produkcyjnej Europy w obszarze materiałów wojennych. Dla polskiej opinii publicznej decyzje w Waszyngtonie są obserwowane uważnie. Większe wsparcie dla Ukrainy może zmniejszyć ryzyko rozprzestrzeniania się konfliktu na sąsiednie państwa, ale równocześnie generuje dyskusję o zobowiązaniach i roli Polski jako partnera logistycznego i szkoleniowego. Podsumowując, wynik negocjacji w USA wpłynie na tempo i jakość pomocy dla Ukrainy, a więc pośrednio na sytuację bezpieczeństwa w regionie europejskim. Dlatego obserwujemy zbliżające się decyzje legislacyjne i komunikaty administracji jako kluczowe wskaźniki rozwoju wydarzeń.